Dzień dobry kochane i kochani, witam Was w dawno niewidzianej serii Pierwszy kontakt, pierwszy kontakt z talią. I dzisiaj jest to Star Spinner Tarot, talia, która została wydana w pierwszych miesiącach tego roku, nie pamiętam dokładnie kiedy. Szybko się rozszedł, zdaje się, pierwszy, pierwszy rzut, pierwszy nakład. Ja wtedy nie zdążyłam jej kupić, ale, ale teraz je, już ją mam. osiemdziesiąt jeden kart, bo niektóre się powtarzają. Stylistyka taka, jak widzicie na obrazku. Autorem jest Triangles, chyba tak się to czyta. Osoba znana w niektórych y, kręgach, z tego, że fajnie rysuje. Bardzo, bardzo specyficzny styl, który przynajmniej na, na ekranie komputerowym bardzo, bardzo mi odpowiadał. Zobaczymy, jak to wygląda w rzeczywistości. Myślę sobie, że z czytaniami na lipiec to właśnie na tą talię czekałam, bo <laughs> miałam je robić już chyba od tygodnia, ale ciągle mnie coś powstrzymywało. Dzisiaj w końcu ta talia przyszła. Pudełko na magnes. Wydawnictwo Chronicle Books. Ale oczywiście manufactured in China, bo gdzieżby indziej. Ale te chińskie druki są w tej chwili bardzo, bardzo dobre, więc nie ma na co narzekać. Otwieramy i od razu mamy na wierzchu głupca. Nie ma dodatkowej folii, co mnie osobiście bardzo cieszy. Jest książeczka. W książeczce, czyli przewodniku, mamy introdukcję, czyli wprowadzenie, arkana małe i duże, instrukcje do czytania, rozkłady i potem po kolei wielkie arkana, małe arkana, które w tej talii nazywają się buławy, puchary, tak, chalices, czyli nie cups, tylko chalices, miecze, swords i coins, czyli monety. I jest też nota o artyście, sto dwadzieścia pięć strona, może będzie obrazek? Nie, nie ma. Trang Le Nguyen jest urodzony na Filipinach, ale jest amerykańskim, przepraszam, wietnamskim Amerykaninem, tak, czyli mieszane, bardzo bogate korzenie, który rysuje komiksy i jest ilustratorem. Żyje w Minnesocie ze swoim partnerem i trzema kurczakami, <laughs> trzema kurami.
Stale czuje miłość do folkloru i opowieści o elfach i innych magicznych stworzeniach. I myślę, że to jest bardzo mocno widoczne w jego talii, która przyszła do mnie od razu zagięta w jedną stronę, więc będę ją rozginać sukcesywnie, tasując. Popatrzcie razem ze mną na tę talię, która wydaje mi się, że jest bardzo, bardzo fajna, bardzo piękna. Głupiec. Mag, który wygląda trochę jak krasnolud. Arcykapłanka. Cesarzowa. Cesarz. Ciekawe y, pozycje. Wspaniały, wspaniały arcykapłan. Taki bardzo szamański. Kochankowie. I właśnie kochanków jest więcej niż jedna karta. Tutaj mamy parę heteroseksualną, ale mamy też pary homoseksualne, e, czyli nie, nie heteroseksualne i bardzo dobrze. Przy okazji chciałam powiedzieć, że L G B T to ludzie i zawsze jestem z wami, zawsze jestem po waszej stronie i zawsze was popieram. E, tutaj dwie dziewczyny i tutaj dwie dziewczyny, a może i nie dziewczyny. Właśnie, to nie są dziewczyny, to jest dziewczyna i chłopak. Czyli mamy jakby bardzo dużo tutaj do wyboru, co nam bardziej pasuje. Te postaci nawet na tej karcie są bardzo takie androgin-, androginiczne, e, więc możemy sobie dowolnie dopisać, kto, e, kto kocha kogo, ale miłość jest jedna. Miłość to miłość. E, mamy rydwan, czyli mamy cztery karty kochanków. Jeszcze nie wiem, którą wybiorę, zobaczymy. Piękny, piękny rydwan na takiej łodzi, ktoś tutaj na arce do przodu, z dwoma kotami dla odmiany. Bardzo mają fajne miny te koty, takie typowo kocie. A <clears throat> mamy siłę, która nazywa się tutaj Fortitude, czyli tak dość nietypowo. Nie Strength. E, pustelnik. Fajne są te sfery tutaj, te wszystkie koła, które się przenikają. E, koło tym razem nie fortuny, tylko losu. Wheel of Fate. Sprawiedliwość uskrzydlona, anielska właściwie. Co ciekawe, ma cztery pary skrzydeł. Znaczy dwie pary skrzydeł, cztery skrzydła. Wisielec.
Przepiękna śmierć. Absolutnie chyba jedna z moich ulubionych śmierci. Tak czuję. Która mówi o pragnieniu zmiany. I te maki. Wspaniała karta. Sprawiedliwość, yy, przepraszam, umiarkowanie. Diabeł w całej swojej anielskiej postaci, bo przecież diabeł to anioł upadły. A może nie? <laughs> e, wieża. Wieża, której tylko z głowy spada korona i lecą tutaj jakieś ważne dokumenty. E, tego, tego zniszczenia tak jeszcze nie widać. Ono dopiero się rozpoczyna. Gwiazda. Księżyc. Bardzo taki mangowy. Jeśli tutaj mylę pojęcia kulturowe, to przepraszam, bo akurat na tym, na tym obszarze w ogóle się nie znam. Może mnie mój syn trochę poduczy, bo się mocno zainteresował. Ale na razie, na razie to jestem z tego tematu noga. <laughs> Tu mamy słońce jako taki, taki posłaniec. Bardzo, bardzo ciekawe. Coś, co leci z wielkim impetem w dół. Sąd. I nie wiem, czemu wyłączyło mi się wideo i od pewnego czasu mi się nic nie nagrywało. Merkury w retrogradacji. Tu mamy kartę świat. Bardzo syty i zadowolony mm, świat. I idziemy do buław. Buławy są reprezentowane przez takie różdżki z gwiazdką na, na czubku, czyli takie bardzo kojarzące się z, nie powiem z elfami, bo elfy to były u Tolkiena i były wielkie i wspaniałe i potężne. E, raczej z elfikami, takimi dziecięcymi wyobrażeniami z bajek, z baśni. E, I mamy asa buław. Buławy utrzymane są w takiej jednolitej, kolorystycznej konwencji właśnie zgaszonej żółci. Dwie buławy. Widzicie, elfiki, trzy buławy, cztery buławy i pięć, i sześć, siedem, osiem, jak gwiazdki z nieba, dziewięć, tutaj już pewne znużenie pracą i dziesięć.
Paź. Paź jest zaznaczony literą P jako Page of Wands, Knight of Wands, rycerz na, na ptaku, królowa z bardzo dużym kotkiem, król. Wydaje mi się, że wszyscy królowie w tej talii są przedstawieni, przedstawieni jako ptaki. Zobaczymy, czy w książce, czy w książeczce jest to wytłumaczone. Ja zawsze szukam wytłumaczeń takich wyborów artystycznych, ale nie zawsze je znajduję. Dalej mamy kielichy, czy też puchary. I tu występują syreny, hmm, czyli pół ludzie, pół, pół ryby, tak, z rybim ogonem. I jest dominującym kolorem ten róż, ale nie ma tutaj już takiej konsekwencji jak w buławach. Za chwilę to zobaczycie. Dwa puchary, trzy puchary, jeszcze ten róż dominuje, ale na przykład w czwórce już nie. Tu jest dużo, dużo nostalgicznego koloru niebieskiego. W piątce te kolory są jeszcze bardziej takie dramatyczne. Pojawia się czerń. W szóstce mamy powrót różu. Tu chyba nawiązanie do baśni o syrence, która zakochała się w księciu. Siódemka kielichów, pucharów. Osiem. Osiem też sporo nostalgii. Ten błękit wprowadza. Tutaj taka bardzo dynamiczna układanka między kolorami. Tu raczej spokój błękitu. I dziesięć. Dziesiątki są tutaj, tak widzę, przyprawione smutkiem troszkę, jak patrzę na, na postać tej, tej uskrzydlonej dziewczyny. To widać tu jakiś, jakiś żal, że to nie ona być może. Coś się dopełnia w każdym razie w dziesiątkach. I znowu paź, leśny stwór, rycerz, bardzo zakochany, królowa, która jest syreną i król. No nie, nie jest to ptak. <laughs> Jest smok. E, czyli nie, nie są ptakami, ale są postaciami nieantropomorficznymi, tak? Czyli nie są, nie są ludźmi, ani nie są ludziopodobni, e, tylko właśnie z innych obszarów pochodzą. Król pucharów jest, jest chińskim smokiem. Teraz mamy miecze. Miecze prawdopodobnie będą właśnie w szarościach i błękitach. Zobaczymy. As mieczy, dwójka mieczy, Trójka mieczy. Jaka piękna. <laughs> Czwórka. Bez patyczkowania się, w trumnie. Pięć. Pięć za to takie lekkie, jak na pięć mieczy. Szósteczka. Dużo księżyca, prawda? Tu gwiazdy. Tu jakaś poświata. Tu też był księżyc. I tu gwiazdy. Taka, taka nocna część tej talii. Siedem mieczy. Osiem. Dziewięć. <laughs> Chochlik, który nam nie daje spać. I dziesięć. Feniks przebity a, mieczami, który jest dziewięć, a dziesiąty leży. I gwiazdeczka. To jest paź. Bardzo prosty rysunek, ale fajny, podoba mi się. To jest rycerz. To jest królowa. O, królowa zjadająca czerwoną różę. Królowa jako... Nie wiem, to wygląda jak droga przez las trochę. Bardzo taka... Bardzo do Kali zbliżona. Ten wąż tutaj to jest takie przypominające o e, trudnych aspektach Królowej Mieczy, czy też wymagających aspektach Królowej Mieczy. I król, który jest ptakiem, czyli możliwe, że wszyscy są ptakami poza królem pucharów. Ten król jest bardzo piękny. I na końcu mamy monety. As, dwójka, dominujący kolor zielony, jak widzicie, trójka, cztery monety, dość nietypowo. Pięć monet ze stłuczonym lustrem, sześć i sześć poziomek, siedem z łabędziami, osiem, hmm. Czas, dziewiątka. Zazwyczaj mamy tu sokoła, a teraz jest, nie wiem, puszczyk, czy jakaś inna sowa. I dziesiątka, pan i jego pies <laughs> i drzewo życia.
To jest paź monet, rycerz. Jaka malutka ta monetka. Królowa denarów i król denarów, który jest królikiem. Już wiem, czemu mi się wyłączało, bo nagrywam to w jakości Ultra H D i okazuje się, że filmy mogą mieć tylko do ośmiu minut, więc po prostu po ośmiu minutach mi się wyłącza. E, więc jak widzicie, w tym, <clears throat> w tej talii mamy królów nieludzkich bardzo. E, są to różnego rodzaju zwierzęta mityczne i nie. E, a poza tym wszystkie postaci jakoś tam przypominają ludzi. Tak wygląda ta talia. Myślę, że się szybciej z nią nawet zaznajomicie w czytaniach, bo będę jej używać do czytań na lipiec. Hmm. Także liczę, że się podoba. Zobaczę, jak się z nią będzie pracować. E, niestety padł mi laptop i z kolei moja praca jest trochę utrudniona, ale robię wszystko, żeby temu zaradzić. E, może uruchomię jakąś zbiórkę na tego laptopa. E, jeśli tak, to na pewno dam Wam znać. E, dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia.